Na ring wchodzi mistrz świata WWE Chris Jericho! Ale fajna muza.
Koniec?
Dobra.
Start.
Na ring wchodzi mistrz świata WWE John Cena!
So, you think you're untouchable.
No. To specjalny moment jak zawsze. Dobra, ja z nim walczę, to on najpierw wchodzi na szafkę, na stół, no i potem tak.
Trzymaj sprawę ręce jej!
On się dusi chamsko. Uważaj. Weź jego rękę o tak.
Ale nie tam duszę, nie. Weź rób jakieś chwyty i potem finishera, nie?
O, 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 o.
Kurwa, nie coś sobie to. Budujemy trochę, nie? Jak na przykład mi dasz skopa, to skopa. Wiesz, Codebreaker się robi z niezdecydowanych pozycji. Albo łosów.
Przypiął go na narożnika. Uwaga! Proszę państwa, czy będę kotlet? Oj, nie ma kotleta! Ale uwaga, topór coś tam robi z tyłu. Można przypuszczać, że topór używa lekkiej przepustnicy.
Obgryź się dobrze, to zrobi ci.
Nie!
STM. Czy mu zrobi STM?
I nie robię sobie.
Nie, on wali piętę. O, to później nie daje, wali w pięści, wali maczem. O, to jest Jakuba, Czy mu złamie rękę?
Aaaa! Aaaa! Kurwa, nie puść!
Podaj się.
No nie, no nie może być tak krótko, kurwa. Trzeba też czegoś mieć jakąś inicjatywę.
Oj, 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 uważaj Jakubek. O, czy będzie masło z chlebem? I będzie? A, nie jest masło z chlebem.
Codebreaker! Proszę państwa.
Zamieli.
1, 2. No pilnuj, kurwa! Nie przerwuj!
A, sorry, czekaj. Ej, to ty trzymaj dwa metry. O nie, nie. O nie, nie, nie. O nie. O, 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 a, a, a. O, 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 o. Ej, dobra, już topór wygrał.
Jestem.
Jest coś tam, jest. Jest, no może nie. Ale jest. O, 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 o.
Codebreaker wtedy się szykuje?
Czy będzie? Uwaga, sprawdzę go. Kurwiony. A on też nieźle.
Nie rzuciłeś mnie, pana.
Trzymaj dwa materace. O nie, uciekaj, za krów. Pilnuj go. Uważaj, bo cię zaraz weźmie. Dzień dobry. Żartowałem.
Osiem.
Ty pilnuj go! Jeden! Nawet nie dokończyłem dwójki.
Dwa, Codebreaker! Jest. Proszę państwa, Codebreaker.
Trzymaj, trzymaj!
Szybko, szybko, jeden.
Jeden!
Kurwa, po Codebreakerze?
O.
O!
Tego...
Kurde. O! O!
No pilnuj!
Nie!
Patrz ty! Pan jakiś...
Co jest? Co się stało? On się zesrał na okej? Oj, teraz ja! Sorry.
O!
Trochę będzie trafić.
O!
Pilnuj ja.
O! O nie! O nie! O nie!
O Jezu!
A! A! O! O! A! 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 O! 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 O!
Tak!
O!
A!
A! O!
Cykle, kurwa!
O!
Chleb!
O! O! O!
Klep go!
A! O! O!
Chleb.
Klepy w ziemię!
O! Nie, nie, nie! O! O!
Nie, nie, nie!
Skąd Breaker się szykuje? Jest bardzo osłabiony.
Ta osłabiony, zaraz cię weźmie.
Ej, to już 7 minut trwa.
O! O, pięknie, ja bym go teraz przypilnował, mówię ci.
Ale sędzia.
1, 2, kurde.
Ej, mogę pilnować! Nie ma całej bar!
1, 2,
Kurwa!
Roman nie. 1, 2,
Nie mam, nie mam.
Jeden!
1. Ej, czekaj materacę.
No i?
Dobra, chuj, pilnuj!
Nie leży na dwóch, nie leży, nie leży. Nie leży. O lol, czy będzie ciastko z kremem śmietankowym? O!
TDI? TDI? Państwa, i szykuje się coś grubszego.
DVD. DVD.
Pokoju,
O! O! Wiesz, jaki jest mój finisher? Po tym chyba boli nóżka. Pokazać ci? Bo raczej boli. Ale paszczury.
A! A!
Nie ma! O, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. O, o, o.
Pilnuj, kurwa, w kazetce.
On nie
Ale pilnuj, jak ja na nim nie.
1, 2, 3.
Tak.
Wiem, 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 lis.
O nie! O nie! O nie, nie, nie! O! O!
Ten go wykończy ten.
Nie mam, nie mam, nie mam.
Już masz. 1, 2.
Kurwa.
Chuj.
Ała.
O. O. Później ci pokażę. Po walce to panu pokażę. Ten mojego. Fajnie.
O!
To bym teraz zrobił, jakby on tak leżał, tak. Bym go barkiem dobijał.
No ale sędzia jest.
Dobra, sorry. <laughs> Ale też będę walczył z kimś.
No.
Wyzywam. To jest Chrisa Jericho na walkę. I'm not the wiatrak. Za ringiem będzie 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Raz, dwa.
Raz, dwa. O, nie ma, nie ma. Handicap? Raz, dwa, trzy.
Tak!
Koniec!
Nie, ej, no nie patrz!
Wygrałem!
Ale co?
Wygrałem!
Ej, no ale miałem odsłonięty bark! Weź ty nie patrz tam, tylko tu, kurwa!
Olo, teraz już nie liczę.
Już.
Grałem, że ty
To sędzia! No ty jesteś głupi. Patrzysz tutaj, jak on mnie tam pilnuje, mam tam barki.